1979, you talked about the possibility of a theory of everything existing.
W roku 79 mówił pan, że teoria wszystkiego powstanie jeszcze przed końcem stulecia.
I now predict that I was wrong.
Pomyliłem się.
Professor Hawking, you have said you do not believe in God.
Profesorze, podobno nie wierzy pan w Boga. Jaką filozofią kieruje się pan w życiu?
You have said you do not believe in God.
Podobno nie wierzy pan w Boga.
Do you have a philosophy of life?
Jaką filozofią kieruje się pan w życiu?
It is clear that we are just a passing breed of primates on a minor planet, orbiting around a gigantic star in the outer suburb of one among 100 billion galaxies.
Jesteśmy tylko inteligentnym gatunkiem istot, które zamieszkują małą planetę okrążającą do bólu przeciętną gwiazdę. Mieszkamy w jednej z setek miliardów galaktyk.
But ever since the dawn of civilization, we have had great burn understanding of the underlying order of the world.
Od zarania cywilizacji kierowało nami silne pragnienie zrozumienia otaczającego nas świata.
There ought to be something very special about the boundary conditions of the universe.
Jeśli wszechświat ma jakieś granice, muszą być one fascynujące.
And what can be more special than that there is no boundary?
A cóż jest bardziej fascynującego od tego, że nie ma on żadnych granic?
And there should be no boundaries in either.
Także człowiek nie powinien wytyczać sobie granic.
We are all different.
Każdy z nas jest zupełnie inny.
However bad life may seem, there is always something you can do to succeed at.
Nawet gdy nasze życie jest bardzo ciężkie, zawsze możemy znaleźć coś, co da nam spełnienie.
While there is life, there is hope.
Życie to nadzieja.